Cześć, witam Was w dniu siedemdziesiątym ósmym, czyli ostatnim naszej serii sto dni do matury. Nie udało się dobić do stu filmów, ale na szczęście praktycznie dobiegliśmy do końca. E, oczywiście jeszcze cała masa ostrosłupów, ale odsyłam Was do innych filmów na kanale, e, więc mam nadzieję, że to w tym roku wystarczy. W przyszłym roku się poprawię. Ok, więc dzisiaj omówimy sobie zadania różne. Wybrałam takie trzy, według mnie dość fajne zadanka właśnie z różnych graniastosłupów. No i przejdźmy najpierw do zadania właśnie dowodowego. Mamy dany prostopadłościan A, B, C, D, A', B', C', D'. I wiemy, że przekątna A', C, czyli ta tutaj, przebija płaszczyznę A, B', D', A, B', D' w pewnym punkcie O. Niech to będzie tutaj. Czyli ten fragmencik tak naprawdę już jest pod płaszczyzną, więc jego nie widzimy. Mamy wykazać, że A O dzielone przez O do O C jest równe jedna druga, tak? Czyli A O w stosunku do O C ma się tak do siebie jak jeden do dwóch. No dobrze, no to w takim razie ok, więc tą płaszczyznę sobie tutaj troszkę zamalujmy, żeby, żebyśmy zobaczyli coś więcej. No i tak, co możemy powiedzieć? Skoro jest to prostopadłościan, to ja oczywiście nie mogę w żaden sposób twierdzić, że w podstawie jest na przykład kwadrat, no bo tak nie będzie. Ale mogę sobie od razu na pewno zauważyć, że jeśli bym sobie dorysowała tutaj, dajmy na to, niech to będzie A, B, C, D, E. Jeśli bym sobie dorysowała tutaj taką prostą przechodzącą przez A i przez O, to jak najbardziej to moje E leżałoby tutaj na tej przekątnej A', C', no i byłoby po prostu punktem przecięcia właśnie tych dwóch przekątnych. Skąd to wiem? No, możemy sobie zrobić rzut prostokątny tej właśnie przekątnej A' C, tej przekątnej tego całego prostopadłościanu na tą podstawę górną, no i wtedy uzyskałabym po prostu tutaj tą przekątną. No więc widzę, że przecina mi się to właśnie w tym punkcie E, czyli w punkcie przecięcia przekątnej. No i co ja w takim razie teraz zauważam? No, zauważam, że gdybym sobie tutaj też dorysowała taki odcinek i tutaj odcinek, czyli przekątną tej podstawy, no to uzyskałabym trapez, który jest trapezem. No dobrze, i o tym trapezie no na razie nie wiem za wiele, ale zauważmy, że no na pewno to A C to jest, jeśli tu sobie oznaczę A, tutaj B, tutaj H, to moje A C to jest A kwadrat plus B kwadrat pod pierwiastkiem, no bo to jest po prostu z twierdzenia Pitagorasa, prawda? To skoro ja wiem, że A E to jest nic innego jak jedna druga A C, no bo to jest połowa przekątnej, no to A E jest niczym innym jak jedną drugą też tego A C, prawda? Czyli jeżeli to będzie po prostu jakieś x, to tutaj będę mieć jedną drugą x. No i rysując sobie dalej, to mnie interesuje tak naprawdę punkt przecięcia tutaj. No to to by był punkt przecięcia przekątnych, prawda? No bo widzę, że to A E to jest przekątna, A C też jest przekątną, więc tutaj mam ten punkt O. No i co mogę zauważyć? No, mogę sobie zauważyć, że tutaj miałabym ten sam kąt, mogę sobie go oznaczyć jako na przykład gamma. I tak, jeśli tutaj mam kąt alfa, to ten sam kąt będzie tutaj, ponieważ to A E oraz A C są prostymi, które są równoległe, no bo one tak naprawdę są prostymi należącymi do tych dwóch podstaw, no a w prostopadłościanie wiemy, że prostopadłościan to jest graniastosłup, czyli no właśnie charakteryzuje się tym, że te podstawy są prostopadłe do siebie. No i tutaj mam prostą, w takim razie jeśli tutaj mam alfa, to tutaj także, tak? No dobrze, no i tak samo tutaj beta, beta. No i w takim razie zauważam sobie, że trójkąt A O E jest podobny do trójkąta C O A, tak? Z zasady kąt, kąt, kąt. No i ta skala podobieństwa może być policzona korzystając na przykład z A E dzielone przez A C, no bo to są jakby podobne do siebie boki, no bo ten bok tak naprawdę leży przy kątach alfa i beta. No to to tak naprawdę będzie równy jedna druga, prawda? No bo A E to jest jedna druga A C, więc jedna druga A C przez A C to jest jedna druga. No to skoro tak, no to z tego wynika, że jedna druga równa się też A O dzielone przez O C, tak? Co kończy dowód? No bo to są też przystające do siebie boki, ten do tego, prawda? Miały się tak samo jak ten do tego. No dobrze, czyli z tego sobie skorzystaliśmy. No i to kończy dowód. Bardzo często właśnie korzysta się z podobieństwa. Było też takie zadanko, gdzie trzeba sobie było zrzutować ten punkt przy jakimś innym zadaniu, więc też no, polecam Wam właśnie korzystać z podobieństwa. Ogólnie podobieństwo trójkątów jest czymś, co bardzo często się wykorzystuje w takich zadaniach z, z jakiejś planimetrii, geometrii analitycznej także, ale też właśnie dowodowych, albo w szczególności dowodowych, tak? Bo tutaj super to nam pomaga. No dobrze, przejdźmy do kolejnego zadania, czyli zadania numer dwa. Podstawą graniastosłupa prostego A B C D E F G jest romb o boku długości pięć. To ja sobie tą podstawę jeszcze raz tutaj narysuję, czyli to jest tak naprawdę moje A B C D. No i wiem, że bok ma długość pięć, a pole tej mojej podstawy A B C D jest równe dwadzieścia cztery. Wiem, że kąt B A D jest kątem ostrym, czyli alfa należy od zera do dziewięćdziesięciu stopni. No i w sumie tyle, tak? Dodatkowo wiem, że graniastosłup ten przecięto płaszczyzną A K L M, tak jak tutaj, w ten sposób, że otrzymany przekrój jest rombem, też rombem, prawda? O kącie ostrym K A M. No dobra, no to weźmy sobie, troszkę powiększmy ten rysuneczek, zróbmy go sobie troszkę z boku, ok. No i wiemy, że mogłabym sobie przerysować tutaj jeszcze raz ten rąb.
ten drugi, czyli tutaj byłoby A, K, L, M, no i wiem, że tutaj jest czterdzieści pięć stopni. I pierwsze, co mogę sobie zauważyć, że to, że to moje M K, to leży na tej samej tutaj wysokości, prawda? To są te same ramiona, no bo to jest romb. Skoro tak, możemy sobie je oznaczyć jako jakieś A, na razie tego nie znam. Skoro tak, no to znaczy, że tutaj także będę musiała mieć ten sam odcineczek M D oraz K B, w związku z czym wiem, że to na pewno to moje M K jest równoległe do mojego D B. To raz, ale dwa, dodatkowo wiem, że M K jest równe właśnie D B. Tak, czyli już to mi coś pomaga, czyli tutaj będę miała po prostu długość D B, mogę sobie ją oznaczyć jako x. No dobra, czyli tego x-a pasowałoby znaleźć, no i z czego ja mogę skorzystać? No mogę sobie skorzystać na przykład z pola tego, tego rombu, no i sobie zapisać, że pole, czyli dwadzieścia cztery, to jest nic innego jak pięć razy pięć razy sinus alfa, czyli sinus kąta właśnie pomiędzy tymi ramionami, czyli dwadzieścia cztery dwudzieste piąte to jest sinus alfa. No i żeby policzyć tego x-a, to pasowałoby po prostu policzyć sobie tego x-a na przykład z twierdzenia kosinusów. No to mogę sobie z tego skorzystać, czyli mam twierdzenie kosinusów dla trójkąta A D B, no i sobie z tego twierdzenia tutaj korzystam. Czyli to będzie równe x kwadrat równa się pięć kwadrat, dodać pięć kwadrat minus dwa razy pięć kwadrat razy kosinus alfa. Ale ja tego kosinusa alfa nie mam, więc muszę sobie to policzyć. No ale mogę sobie skorzystać z jedynki trygonometrycznej, więc kosinus kwadrat alfa dodać dwadzieścia cztery dwudzieste piąte kwadrat równa się jeden, czyli kosinus kwadrat alfa równa się jeden minus dwadzieścia cztery dwudzieste piąte do kwadratu, czyli pięćset siedemdziesiąt sześć sześćset dwudziestych piątych, czyli kosinus kwadrat alfa równa się czterdzieści dziewięć sześćset dwudziestych piątych. Czyli z tego wynika, bo wiemy, że to nasze alfa jest na pewno z pierwszej ćwiartki, prawda, bo jest y, ostre, czyli kosinus jest dodatni, czyli z tego wynika, że kosinus alfa równa się siedem dwudziestych piątych. Czyli po podstawieniu mam x kwadrat równa się dwadzieścia pięć dodać dwadzieścia pięć, więc pięćdziesiąt, minus dwa razy dwadzieścia pięć razy siedem dwudziestych piątych. Czyli x kwadrat równa się pięćdziesiąt minus czternaście, więc to się równa trzydzieści sześć. Wiemy, że x jako długość musi być e, no, większe od zera, czyli x równa się sześć. No dobrze, czyli już mam jakiś pierwszy wynik i ten pierwszy wynik mam tutaj i tutaj, czyli wiem, że to się równa sześć. No i teraz dzięki temu ja mogę sobie w spokoju policzyć a. To sobie to, e, to zrobię. No i mogę właśnie tutaj także skorzystać z twierdzenia kosinusów, czyli tu jest twierdzenie kosinusów dla trójkąta A M K. X kwadrat, czyli trzydzieści sześć równa się a kwadrat dodać a kwadrat minus dwa a kwadrat razy kosinus czterdziestu pięciu stopni. Czyli trzydzieści sześć równa się dwa a kwadrat minus dwa a kwadrat razy pierwiastek z dwóch przez dwa. Czyli trzydzieści sześć równa się dwa a kwadrat minus pierwiastek z dwóch a kwadrat, czyli trzydzieści sześć równa się a kwadrat dwa minus pierwiastek z dwóch, to jest ok, bo to jest dodatnie, czyli a kwadrat równa się trzydzieści sześć dzielone przez dwa minus pierwiastek z dwóch. No to pasuje to sobie uwymiernić. Czyli to będzie trzydzieści sześć razy dwa dodać pierwiastek z dwóch dzielone przez cztery minus dwa, czyli tu by było dwa, czyli to będzie osiemnaście dwa dodać pierwiastek z dwóch, czyli a jest równy pierwiastek właśnie z osiemnaście razy dwa dodać pierwiastek z dwóch. No i teraz my mamy sobie policzyć pole, to zauważmy, że skoro to jest e, romb, no to żeby policzyć pole znowu sobie mogę skorzystać z tego samego wzoru, czyli jeden bok razy drugi bok, czyli tak naprawdę bok do kwadratu razy sinus kąta pomiędzy tymi. No to ja już teraz zauważam, że pole tego A K L M jest równe x kwadrat razy sinus czterdziestu pięciu stopni, czyli to jest osiemnaście, dwa dodać pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch przez dwa, czyli tu będzie dziewięć, czyli mam dziewięć, dwa pierwiastki z dwóch dodać dwa, czyli to jest osiemnaście pierwiastek z dwóch dodać jeden. Ok, no i to jest koniec, więc bardzo fajne zadanko. Możemy sobie jeszcze omówić jedną kwestię. Wyobraźmy sobie, że na przykład musielibyśmy policzyć kąt nachylenia tego przekroju do płaszczyzny podstawy, to wtedy tak naprawdę potrzebujemy sobie obliczyć sinus kąta tego tutaj trójkąta. Możemy sobie tutaj zaznaczyć beta, tak? Czyli wtedy co? No potrzebowalibyśmy A C, więc to także byłoby tutaj do wyliczenia, to byłaby ta długość i potrzebowalibyśmy A L i to także byłoby do wyliczenia, bo to by była nic innego jak dwa razy wysokość tego trójkąta A K M, więc to moglibyśmy sobie zrobić lub na przykład korzystać sobie z wzoru na pole, że pole tego właśnie A K L M, które sobie policzyliśmy, byłoby równe jedna przekątna razy druga przez dwa. No i to by się nam przydało, no i wtedy tutaj wystarczyłoby sobie skorzystać właśnie z na przykład kosinusa bety, żeby sobie to policzyć, czyli też widzimy, że sporo rzeczy da się zrobić. Pamiętajcie, że jeżeli macie taki przekrój, który właśnie przechodziłby w ten sposób, ale nie wiedzielibyście na przykład, czy to jest romb, czy coś innego, to trzeba sobie też sprawdzić właśnie, czy ten kąt nachylenia jest no taki, że da nam to na przykład romb, czy gdyby na przykład był troszkę większy, to spójrzmy, narysujmy sobie to na przykład takim niebieskim, no to na przykład moglibyśmy uzyskać no już tutaj taką figurę, prawda? Czyli to by był po prostu tutaj trójkąt równoramienny jeden, a drugi to by był y, trapez, też równoramienny. No dobrze, więc możemy przejść dalej do zadania ostatniego z dzisiejszego filmu. Graniastosłup prawidłowy czworokątny. W poprzednim zadaniu mieliśmy graniastosłup prosty, co nam gwarantowało tylko to, że na pewno te krawędzie boczne są pod kątem prostym do, do, do płaszczyzny podstawy, czyli są po prostu prostopadłe. A tutaj mamy już graniastosłup prawidłowy, czyli dodatkowo do, do tego, że jest to graniastosłup prosty, dodajemy jeszcze informację o tym, że te podstawy są figurami foremnymi, w związku z czym wiem, że to będzie kwadrat, tak? Ok, więc mamy taki graniastosłup prawidłowy czworokątny.
No i wiemy, że przecięto go płaszczyzną przechodzącą przez przekątną podstawy i przekątną ściany bocznej. Ok, to możemy sobie to właśnie w ten sposób zapisać. Tu sobie weźmy A, B, C, D, E, F, G, H. I co mamy zrobić? W przekroju otrzymano trójkąt równoramienny. No mamy, prawda? No bo B G będzie równe D G, którego kąt między ramionami ma alfa, czyli tutaj jest to nasze alfa. Długość krawędzi podstawy wynosi A, czyli to jest znane, prawda? Czyli tu sobie możemy zapisać znane, to jest A i to jest alfa i mamy obliczyć wysokość graniastosłupa, czyli to będzie szukane. No dobrze, no to co od razu możemy powiedzieć? No, jeżeli tutaj byśmy sobie oznaczyli to jako D, no bo te przekątne, prawda? No to je bylibyśmy w stanie policzyć. Skoro mamy obliczyć wysokość graniastosłupa, no to tak, co mogłabym zrobić? Na pewno to nasze D też jesteśmy w stanie od razu policzyć, korzystając na przykład właśnie z twierdzenia kosinusów, tak? Bo mamy taki trójkąt alfa, tu jest D, tu jest D, tu jest A pierwiastek z dwóch, bo to jest znane. No i będziemy wiedzieć, że A pierwiastek z dwóch do kwadratu jest równe d kwadrat dodać d kwadrat minus dwa d kwadrat cosinus alfa, czyli dwa a kwadrat równa się dwa d kwadrat minus dwa d kwadrat cosinus alfa. Yy, więc tak, dzielę przez dwa i mam a kwadrat równa się d kwadrat minus d kwadrat cosinus alfa i teraz sobie d kwadrat włączam przed nawias i mogę sobie przez to podzielić, czyli d kwadrat równa się a kwadrat przez jeden minus cosinus alfa, więc d równa się a dzielone przez pierwiastek z jeden minus cosinus alfa. No dobrze, i udało nam się policzyć d, ale nas i tak będzie interesowało sumarycznie to nasze d kwadrat. No to teraz podstawiamy sobie do, do twierdzenia Pitagorasa i mamy, że h kwadrat dodać a kwadrat równa się d kwadrat, więc h kwadrat dodać a kwadrat równa się a kwadrat przez jeden minus cosinus alfa, czyli h kwadrat równa się a kwadrat przez jeden minus cosinus alfa minus a kwadrat, więc sprowadzam sobie to do wspólnego mianownika i tutaj będę miała wtedy minus a kwadrat dodać a kwadrat cosinus alfa przez jeden minus cosinus alfa. No dobrze, i teraz dzięki temu mogę sobie to pięknie skrócić i zostaje mi, że h kwadrat równa się a kwadrat cosinus alfa przez jeden minus cosinus alfa. No więc h równa się a, to wyłączam sobie przed nawias, i pierwiastek z cosinus alfa przez jeden minus cosinus alfa. Ok, mamy h, bo to było naszym celem do policzenia. No i teraz dzięki temu możemy sobie policzyć objętość graniastosłupa, bo to będzie a kwadrat h. Czyli podstawiając sobie to nasze, to nasze h, mamy, że a kwadrat razy a Pierwiastek z cosinus alfa przez jeden minus cosinus alfa. Czyli to będzie równe a do trzeciej cosinus alfa jeden minus cosinus alfa pod pierwiastkiem. No dobrze, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że jutrzejsza matura będzie przyjemna, że jesteście dobrze przygotowani. Życzę Wam oczywiście połamania długopisów i mam nadzieję, że do zobaczenia jeszcze na kanale. Pamiętajcie, że pojawi się coś na pewno w tej przerwie wakacyjnej, dla Was to najdłuższe wakacje w życiu. Pojawi się właśnie coś ze studiów, więc oczekujcie. A na dzisiaj to tyle. Cześć!